Ja pierdzielę. Może Wajzaka zamiast tego FNAFa dzisiaj. Może pójdę Wajzaczka sobie pograć zamiast tego FNAFa finalnie. Kurwa, nie ma kategorii z tego. <clears throat> Five Nights at Freddy's. Będzie widać grę? Serio, coś jest nie tak, nagle zaczął deszcz padać. Czekaj, bo bitrate jest w chuj ten duży. Moment, bo to menu tak miga. Bitrate rozpierdala. Moment, moment, moment. Muszę... Jak to wygląda? No, teraz jest elegancko. Bo to bitrate tak napierdalał. A działa wszystko? Kurwa mać. Widać grę? Widać grę? Nie, to jest za głośne, nie, kurwa. Ja pierdolę, Escape wyłącza grę całą.
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm...
Ja zakrywam chyba tego, godzinę. Kurwa, niechcąco mi się sama kamera użyła, się wystraszyłem. Ja pierdolę. Mi się niechcąco kamera użyła i się wystraszyłem. To jest za głośne, kurwa, to jest za głośne w chuj. To jest za głośne. To za jednym zamachem trzeba wszystko przejść? Czekajcie, to muszę przyciszyć, muszę, kurwa. To jest tak głośne, że to jest chuj. No dalej jest głośno, Boże. Kurwa mać, co jest? Grę mi wyjebało, ja pierdolę. Ty, ale mam nadzieję, że nie przyciągnę jakichś złych mocy czy coś do domu. Bo to dziwne było. Co jest? Jak ja mam to wygrać, kurwa? Ja pierdolę. I co, od nowa mam grać? To jest mega rare. A jak bardzo to jest rare? Bardzo, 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 bardzo. A wstawić na YouTube'a? Ktoś to widział kiedyś? Czy dodać to?
Hello? Hello?
Kurde, szkoda prądu tak często używać. Kurwa mać, jak się patrzy z bliska, wie, że go podglądam na bank. Ktoś idzie, Słyszałem coś, serio. Czekaj, jeden. Drugi. Kurwa, gdzie jest tamten? Nie widzę go.
Kurwa, coś, ktoś tam jakiś ten, słyszałem jakieś puszki. Czekaj, jeszcze raz, na spokojnie. Jeden tu jest, drugi tu. A gdzie ten żółty, kurwa? Jakieś puszki słyszę non stop. Tam jest. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. A ich jest czterech. To nie u mnie w domu te puszki chyba. Poczekaj, kurwa. A jak jest piąty? Jak wygląda? Kurwa, no gdzie ten żółty? Ja pierdolę, ja żadnego nie widzę. Oż kurwa macie, zesrałem prawie. Wszedł już? Kurwa, jest coraz bliżej ten jeden. A ten lis? Ty, nie widzę go. Kurwa! Kurwa, coś słyszałem. Czemu mi nie działa żadna ta kamera czy coś? Jest, tam jest jeden. Tam jest jeden. Kurwa mać! Kurwa! Ja pierdolę! <laughs> Jezus, straszny to ten chuj.
Costume instead. Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a mental skeleton into you.
Kurwa mać, jakieś te halucynacje mam. Ta, jeszcze tyle kalorii jem i takie coś jeszcze. Ja nie wiem, czy to w grze już jakieś halucynacje. O kurwa! Ty, pierwszy raz tego Freddy'ego nie ma. Kurwa mać! Nie wiem, gdzie ten Freddy jest, kurwa. Gdzie on stoi? Ja go nie widziałem nigdzie jeszcze. Nie wiem, gdzie ten kurwa jest Freddy. Kurwa. Kurwa, się straszyłem tego. Ja pierdolę. Tu u niego było?
Szkoda mi go, bo on tylko mi pomagał. Czy ani razu ten lis nie wylazł w ogóle. Ty kurwa mać, ale się wystraszyłem. Aż mi jakoś mózg zabolał, kurwa. Ja pierdolę. Serio, aż jakieś takie porażenie mózgowe, jakieś takie poczułem. Ja pierdolę. Kurwa, ale skąd on wyskoczył? Jakim cudem on już wylazł prawie? A o co chodzi, że on już prawie wybiegł? Przecież dopiero jest start gry. Ja go nigdy nie widziałem, żeby on był w jakimś pokoju. Nigdy. A kto to jest tu po lewo? Tam o w ciemności. Freddy? Poważnie? Pierwszy raz go widzę na kamerze, ja pierdolę. Kurwa! Dobrze widziałem, że go nie ma? Co teraz? Oż kurwa! O kurwa! <laughs> Ho, ho, ho. Ale prawie bym umarł, prawie bym umarł, prawie bym umarł już. Prawie bym umarł, <laughs> kurwa, ale to był koniec. Teraz będzie rozpierdol wiejski. Ty dzwoni, żyje ten chłop? No tam pukali do niego i był taki straszny odgłos. Kurwa, czemu wszystkich nie ma od razu? Ale to było dziwne, że zadzwonił telefon i były takie diabelskie odgłosy. Kurwa mać, coś widzę. Nie wiem, czy to jakieś mam zwidy, czy to w grze jest. Ja jeszcze ani razu tego Frediego nie widziałem. Nie wiem, gdzie on stoi. Bo ten zawsze po prawo, ten Chica żółty. Tamten Bonnie po lewo zawsze. Ale tamten nie wiem za chuja, nie wiem. Nigdy go nie widziałem. On z jakiegoś dachu w ogóle wychodzi, czy coś.
Tak długo stoi? No tak długo to nie stał nigdy, serio. Jestem w szoku. Kurwa. Kurwa, coś. O ja pierdolę, obok jest. Ja zamknąć drzwi mam? Jak on tak patrzy w kamerę? O! Kurwa, ty, bo zastabowałem. Na czat niechcąco. Tak mi myszka poleciała. Przegrałem to. Przegrałem. <laughs> Ja tak myszką pierdolnąłem, że kliknąłem czat na kiku. <laughs> Takiego flika zrobiłem na drugim monitorze. Ale to już jest koniec. Bo tutaj jak chcę zamknąć drzwi, o patrzcie, jak chcę zamknąć drzwi, to mi myszka idzie na drugi monitor. Kurwa, nie wiem czemu, to nie da się zablokować tego, żeby tylko na grze było. I tak mocno <laughs> zajebałem, że aż poleciałem. No, tak, już nie ma tego telefonu diabelskiego, to dobrze. Podgrzyb, to może jak przejdę wszystkie gry, to wtedy obejrzę. A coś przyzwę, jak to będę klikał ciągle? Kurwa, ty serio, zaczęli iść szybciej. No przez ten nos. Bo to może jest jakiś brak szacunku czy coś, jak ja ten nos dotykam. Kurwo. Kurwa, zamknę to. Bo ja nie wiem, czy on od razu wyskakuje, czy nie. Kurwa, no nie wiem, czy on tak patrzy. Zniknął. Kurwo moć! To on w środku był. Ja pierdolę, wlazł mi do środka. Przez ten jeden moment, jak drzwi otworzyłem. Ja pierdzielę. To chyba jak on tak patrzy, trzeba zamykać drzwi. Bo ja nigdy nie widziałem, że on tak zaglądał. Wszyscy zaglądają. Wszyscy zaglądają, ale on nie. Wiedziałem. Ja pierdolę. Ale szczerze, najstraszniejszy ten potwór to jest ta chica, serio. Najstraszniejszy, najbardziej strasznie wygląda, kurwa, moim zdaniem. Najbardziej przerażające to jest.
Kurwa. Ale to trzeba szybko klikać, ja pierdolę. Ja przed chwilą tam patrzyłem, nikogo nie było. Patrzę co innego i wyskakuje. Ja pierdolę. Nie, ja się idę wysikać, bo... Kurwo! Ja pierdolę. Co jest? Ktoś wlazł? Czy o co chodzi? Nie mogę zamknąć. Nie. Ja pierdzielę. Kurwa, nie mogłem zamknąć. Jeszcze miałem troszkę prądu, ale nie mogłem. Czekaj, zobaczę. Tylko nie na tym bitrate. Szybko odpalę grę i teraz zobaczę, bo nie będzie mi widać w kamerze. Ja pierdzielę. Kurde, chciałbym bardzo to wygrać. Trudne to jest. O ja pierdolę, tu i tu jest. Freddy idzie. O kurwa. Ten tak szybko? Może nikt nie wejdzie. Może wygram? Kurwa mać. Co to jest mega dud? <laughs> Jaka przeróbka.
Masz ostatnie ostrzeżenie.
Ale to była najlepsza próba. Ile tam było procent? Nie wiem. Ale to było najlepsze. To było najlepsze. Szczerze, bardzo ciężka ta ostatnia noc. Ja pierdzielę. No ale to się nie dziwię, to jest najtrudniejsze co jest w tej grze chyba. Także ostro tutaj jest. Kurwa, coś słyszałem. O ja pierdolę, żeby nie wlazł. Nie wlazł? Dobra, nie wlazł. Jak? Przecież on był przed chwilą pokój gdzie indziej. Co nie? Nie. Kurwa. Wiedziałem. Coraz lepiej mi idzie. Kurde, ale wydaje mi się, że za dużo prądu marnuję na początku. Kurwa, tak coś czułem. Nie patrzyłem długo właśnie. Kurwa, na tą najbliżej kamerę po prawo. Tak coś czułem, serio. Wiedziałem. O. Skubaniec, ja pierdzielę. Przez niego są największe problemy. Całą grę nic nie robił. Wszystkie 4 noce. Ale w tej piątej... O ja cię pierdzielę. Teraz to jest tragedia. Z Freddym. Ja pierdolę, szkoda prąd na drzwi, ale no muszę. Ja pierdzielę. Ale nie było jeszcze takiego zająca. Jeszcze nie było. Serio takie coś było na kamerze? Tako? Takie coś na live było? Gdzieś w tym miejscu? Z kuli grypsu wyszedł taki. Da, teraz się uda. Teraz się uda, bo rzeczywiście on nie wlazł, jak patrzyłem na niego, nie wiedziałem.
Nie mam prądu. Kurwa, ale jaja. To wszystko jest tak, kurde, na limity, serio. Tak mało brakuje, co chwilę. Ale szkoda, że dwóch naraz mi wlazło. Musiałem tak dużo prądu zmarnować. Czekaj, co to jest?
Kurwa, nie idzie wiatraka wyłączyć! Na noc misja? Aha!
Kurwa! Ja pierdolę, po co dodają jakieś takie obrazki pojebane? Kurwa! Mam to, kurwa, jebane stwory, rozpierdolone. Czek dostałem. 120 dolarów. Jak szósta noc, kurwa. Przecież to jest Five Nights at Freddy's, to jak jest szósta? Nie, no to są jaja. Jest szósta noc? Nie, nie, nie. Nie wiem, gdzie jest Freddy. Tu. Kurwo, co tak szybko? Ja pierdolę. Się zesrałem prawie. W gacie. Ja pierdzielę. I co tak szybko, kurwa, ludzie. Nie, to coś, co teraz tutaj zagrałem, to jest najtrudniejszy jakieś takie w ogóle chyba tryb. Nie, ja tylko testowo chciałem zobaczyć. Pierdzielę, to już coś mi tu śmierdzi, bo w grze jest, że 5 nocy i wygrałem 5 nocy, ale te takie dodatkowe noce to już jakieś są bonusy moim zdaniem. To już trzeba by być jakimś koneserem. O kurwa. Nie, to jest przesada.
Ja może spróbuję tę szóstą noc. No bo jak to jest finałowa szósta, to może spróbuję, ale to na następnym tym. Ta, na następnym <laughs> live jak jutro połę. Nie wiem. Może wrócę jeszcze do tego FNAFa. To nie jest finałowa? Jezu, tam jeszcze jest jakaś noc. No to na pewno nie, to ja tego nie zrobię. Wrócę do tego, ale jak będę miał ochotę na dwójkę zagrać, FNAFa dwójkę, ale wymaksuję pierw tą jedynkę. Że wszystkie przejdę noce, tą szóstą i tam jakąś, wymaksuję to i potem będę grał we FNAFa 2. Ale póki co to ja mam co grać.